Witam serdecznie, pokażę, jak upiec szarlotkę. Do przygotowania ciasta będziemy potrzebowali pięćset gramów mąki pszennej, sto dwadzieścia gramów cukru pudru, trzy łyżki śmietany, trzy żółtka, dwieście pięćdziesiąt gramów masła lub margaryny, szczyptę soli, dwie łyżeczki cukru waniliowego, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, jeden kilogram jabłek, trzy łyżeczki cynamonu, trzy łyżki cukru do jabłek. Najpierw przygotuję ciasto, na blat wysypuję mąkę. Dodaję cukier, sól, proszek i cukier waniliowy oraz tłuszcz. Tłuszcz z mąką można połączyć nożem siekając, ja połączę dłońmi. Do tak połączonych składników dodaję żółtka, śmietanę i zagniatam ciasto. Ciasta kruchego nie wyrabiam zbyt długo, tak tylko żeby się połączyły składniki. Tak przygotowane ciasto zawijam w folię aluminiową i wstawiam do lodówki na około trzydzieści minut do schłodzenia. W tym czasie, gdy schładzam ciasto, przygotuję jabłka. Jabłka obieram ze skórki.
Wcześniej zapomniałam powiedzieć, jabłka na szarlotkę powinny być kwaśne. Przekrawam na pół, usuwam gniazda nasienne i kroję w kostkę. Pokrojone jabłka zasypuję cynamonem oraz cukrem i mieszam. Ze schłodzonego ciasta odcinam jedną trzecią ciasta, zawijam w folię i odkładam na chwilę do lodówki. Pozostałe ciasto rozwałkowuję na wielkość foremki. Ciasto można rozwałkować na blacie lekko podsypanym mąką. Ja rozwałkuję na papierze, na którym zaznaczyłam sobie wielkość foremki. Tak rozwałkowane ciasto przekładam razem z papierem do foremki. Wyklejam. Na ciasto wysypuję jabłka, wyrównuję i rozwałkowuję odłożone ciasto. Blat posypuję mąką. Ciasto rozwałkowuję na wielkość foremki. Rozwałkowane ciasto za pomocą wałka przenoszę do foremki na górę i kładę na jabłkach. Dokładnie górę wyklejam ciastem.
Tak przygotowane ciasto wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na drugą od dołu półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Szarlotka jest już upieczona, piekła się około pięćdziesięciu pięciu minut. Gdy przestygnie, pokażę, jak wygląda w środku.
Proszę, tak wygląda szarlotka po przekrojeniu. Przed podaniem można opruszyć cukrem pudrem. Życzę udanych wypieków i smacznego.